Narodowe Czytanie zostało zainicjowane w dwa tysiące dwunastym roku lekturą Pan Tadeusz Adama Mickiewicza. W dwa tysiące dwudziestym czwartym lekturą Narodowego Czytania jest Kordian Juliusza Słowackiego. W związku z tym prezydent Rzeczypospolitej Polskiej skierował okolicznościowy list zachęcający do udziału w Narodowym Czytaniu. Chciałbym, aby w trakcie tej wspólnej lektury towarzyszyła nam refleksja nad Polską i polskim losem, ale też nad aktualnością Kordiana, bo dramat Słowackiego opowiada o walce Polaków z caratem, ale przecież można traktować go również jako opowieść o naszej współczesności, o tym, że wolność i niepodległość wymagają bezinteresownego poświęcenia i ciągłej gotowości do czynu, że odpowiedzialność, konsekwencja i wola działania prowadzą do zwycięstwa, a niezadowolenie, strach i złudzenia do klęski.
Kordian Juliusza Słowackiego po raz pierwszy ukazał się drukiem w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku w Paryżu i należy do najważniejszych dokonań literackich poety. Autor ukazał w nim obraz epoki i romantyczną wizję losów pokolenia polskich konspiratorów. Główny temat odnosi się jednak wprost do powstania listopadowego, między innymi poprzez analizę przyczyn i skutków klęski wolnościowego zrywu. W kolejnych częściach dramatu przeplatają się motywy realistyczne i fantastyczne, a nastrojowa sceneria podkreśla symboliczny wymiar dzieła, którego kluczowym zagadnieniem jest kwestia narodowo-wyzwoleńcza. Imię głównego bohatera dramatu, Kordian, zostało wymyślone przez Juliusza Słowackiego. Źródłem mógł być łaciński wyraz cor, oznaczający serce, co miało wskazywać, że bohater Kordiana kieruje się w życiu przede wszystkim uczuciami.
Tu szczyt. Lękam się spojrzeć w przepaść świata ciemną. Spojrzę. Ach, pod stopami niebo i nad głową niebo. Zamknięty jestem w kulę kryształową. Gdyby ta igła lodu popłynęła ze mną, wyżej, aż w niebo, nie czułbym, że płynę. Stąd czarne skrzydła myśli nad światem rozwinę. Ciszej! Słuchajmy. O te lody się ociera modlitwa ludzka. Po tych lodach droga myślom płynącym do Boga.
Tu dźwięk nieczysty głosu ludzi obumiera, a dźwięk myśli płynie dalej. Tu pierwszy zginę, jeśli niebo się zawali, a ten kryształ powietrza wytchnieniem rozbity kręgami się rozpłynie na nieba błękity. I gwiazdy w nieznajomą uciekną krainę i znikną, jakby ich nigdy nie było. Spróbuję, westchnę i zginę.
Ha! Przypominasz mi się narodów mogiło. Oto się przedarły chmury, igły lodu wytrysły z chmur kłębów. Tam las ogromny sosen i dębów, jak garść mchu w szczelinie góry. A ta plamka biała, blada, to morze. Silniej wzrok napnę, oczy rozedrę, otworzę, chciałbym stamtąd widzieć człowieka. Tam koło jednej igły krążą orłów stada, jak pierścionki żałobne na perłowych lodach. A ode mnie błękitna płynie szczelin rzeka, każda w jedną otchłań zlata i znikną jak w morza woda. Jam jest posąg człowieka na posągu świata.
O, gdyby tak się wedrzeć na umysłów górę, gdyby stanąć na ludzkich myśli piramidzie i przebić czołem przesądów chmurę i być najwyższą myślą wcieloną. Pomyśleć tak i nie chcieć? O hańbo, o wstydzie! Pomyśleć tak i nie móc? W szmaty podrę łono. Nie móc? To piekło! Mogęż siłą uczucia serce moje nalać, aby się czuciem na tłumy rozciekło i przepełniło serca nad brzegi i popłynęło rzeką pod trony. Obalać? Mogęż wzruszyć lawiny, potem lawin śniegi zawieszone nad siołem, zatrzymać ręką lub czołem? Mogęż jako Bóg w dzień stworzenia ogromnej dłoni zamachem rzucać gwiazdy nad świata zbudowanym gmachem. Tak, by w drodze przeznaczenia nie napotkały nigdy kruchej świata gliny i nie strzaskały w żegludze? Mogę, więc pójdę, ludy zawołam, obudzę.
Uczucia po światowych opadły drogach. Gorzkie pocałowania kobiety kupiłem. Wiara dziecinna padła na papieskich progach. Nic, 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 aż w powietrza błękicie skąpałem się i ożyłem. I czuję życie. Lecz nim myślą olbrzymią rozpłonę, posągu piękność mam, lecz lamp brak. Więc z ognia wszystkich gwiazd uwiję na czole koronę. W błękicie nieba sfer ciało roztopię tak, że jak marmur, jak lód słonecznym się ogniem rozjaśni. Potem, piękny jak duch baśni, pójdę na zimny świat i mogę przysiąc, że te na czole tysiąc gwiazd i w oczach tysiąc, że posągowy wdzięk narodów uczucia rozszerzy.
I natchnie lud, i w serca jak myśl uderzy, jak Boga cud. Nie, myśli wielkiej trzeba z ziemi lub z błękitu. Spojrzałem ze skały szczytu. Duch rycerza powstał z lodów. Winkerlied dzidy wrogów zebrał i w pierś włożył. Ludy, Winkerlied ożył. Polska Winkerliedem narodów. Poświęci się, choć padnie, jak dawniej, jak nieraz. Nieście mnie chmury, nieście wiatry, nieście ptacy. Siadaj w mgłę, niosęć. Oto Polska. Działaj teraz.
Znakomity utwór, który powstał na emigracji niedługo po upadku powstania listopadowego, nadal przekonuje, że realizacja naszych polskich spraw z myślą o dobru i rozwoju Rzeczypospolitej dalej musi się opierać na odwadze i determinacji, a krytyczna analiza błędów i zaniechań z przeszłości jest równie ważna, jak inspiracja tym, co w naszej tradycji najpiękniejsze, napisał prezydent.